Postanowiłem wprowadzić kilka zmian. Zmiany te dotyczą kanału YouTube. Jak widać, mamy teraz tutaj imię i nazwisko. Logo mamy takie, baner taki. Jeszcze jest póki co do zmiany, ale jak na razie jeszcze na jakiś czas zostanie w taki sposób. A dlaczego postanowiłem wprowadzić takie zmiany? Już tłumaczę. Dlatego, że teraz będę publikował troszeczkę inne filmiki, możliwe, że <laughs> nawet pojawią się vlogi, ale one będą rzadkie. Z jakichś wyjazdów takich malutkich, niedaleko, na pewno nie za granicę, ale będą jakieś tam może vlogi. Po drugie, postanowiłem, że nie będę nagrywał już Hello Neighbor, bo robiłem to przez jakiś czas trzy tygodnie temu na moim głównym kanale, do którego oczywiście link gdzieś tam jeszcze jest. Nie będę oczywiście tego linku na razie dawał, bo kanał jest póki co nieaktywny i na razie nie będzie aktywny. Dlatego, że postanowiłem, że się skupię właśnie na tym kanale i dlatego właśnie teraz będę publikował jakieś filmiki. Mój plan jest taki, żeby póki co była cisza, ale poświęcę całe wakacje yy, i będę nagrywał jakieś filmy. Naj, na, najpierw sobie jeszcze zrobię, jest teraz końcówka czerwca, najpierw sobie zrobię listę rzeczy, które bym chciał nagrać. Potem nagram te wszystkie rzeczy. Oczywiście możecie mi też pisać w komentarzu, co mogę też nagrać i również będę to nagrywał, jeżeli się uda tylko. I wtedy oczywiście dodam to też do listy. A potem, jak już znajdzie pierwszego września, będę te filmiki wszystkie od tamtego momentu publikował dzień po dniu o godzinie piętnastej zero zero. Dlatego baner będzie do zmiany, dlatego, jeżeli, dlatego że jeżeli faktycznie się to uda, będą filmiki się pojawiały codziennie o godzinie piętnastej od pierwszego września. Nie wiem jeszcze do kiedy, ale planuję zrobić, żeby było, żeby były aż do końca roku. Wszystkie odcinki od razu po nagraniu będę montował i wrzucał sobie na YouTube'a na prywatny. Także biorę się już za nagrywanie i widzimy się we wrześniu. Do zobaczenia.